Cześć, siemanko, dzisiaj polecimy sobie z otwieraniem paczek boxa Ekstraklasy piętnaście szesnaście. Ostatnie sztuki, że dzisiaj pięć. Chmiel, Sretenowicz, Zubas, Piesio, Pawłowski, ulubieńcy, nie, kluczowy zawodnik Marcin Budziński. Znowu Chmiel, Sretenowicz, dwie powtórki, Mraź, Celeban, o, Wasyliew i tutaj czempiona odkryłem trochę wcześniej, Szymon Pawłowski, Lech Poznań. No Champion to jest ta rzadsza. Szkoda jednak, że nie super gwiazda. Champion jeden na trzydzieści siedem. Zobaczymy, co tu dalej będzie. Zawodnik z potencjałem. Sasa Ziwek. Trałka, kapitan. Kuciak. Akoshi, Drągowski. Najlepszy obrońca Richard Guzmics. Czwarta paczka. Ulotkę.
Kapitan Radosław Murawski, Smuczyński, wschodząca gwiazda i Sobolewski, Gergel, Reakles, Śląsk Wrocław logo, herby klubowe. <clears throat> Ostatnia paczka dzisiaj na ten odcinek. Arkadiusz Woźniak, Lipski, wschodząca gwiazda, Czerwiński, Osyra, Urbańczyk i ulubieńca fanów Mariusz Stępiński.